Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku mm, gra, gramy w parkour na koksie. Możecie zostawić suba i lajka, będzie nam bardzo miło. No i co, bez przedłużania lecimy z odcinkiem.
To jest. Dobra, no to co, odpalaj. Tylko jeszcze po parce mnie zaproś. Gramy parkour na Kokscrafcie, mam nadzieję, że wam się spodoba. I no dobra. I nie widzieliście, jak nie widzieliście poprzednich odcinków, no to wbijajcie. A my już lecimy. Wojtek, odpalaj. Dawaj, zobaczymy, jak pójdzie, dawaj na, na razie najłatwiejszy poziom.
No dobra.
No jak chcesz, nie?
W sensie, no na, ra- na razie łatwy będzie, tylko czekaj. Yy, czekaj.
Jak szybko pójdzie, to może średni, zobaczymy. Dobra, lecimy.
Mm, parkour, parkour, znaczy się. Yy, dobra. sto osiemdziesiąt. Aj, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło.
Czekaj, pa, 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 pa. Czekaj, bo to to jest.
Ajajaj. Y, easy na razie.
Albo...
Na razie easy. Dobra, dawaj. Zobaczymy, kto easy wygra.
Zobaczymy, kto... Kto pierwszy easy właśnie.
Ja w parkour jestem strasznie słaby, więc ja to na pewno przegram, bo ja jestem strasznie słaby.
Mam nadzieję, że w końcu coś z tobą wygram. O, ogólnie sobie nagrywaliśmy odcinki, ale no były problemy, więc nagrywamy teraz parkour. Kurde. Twoja droga. Ty?
Nie, ale zeps...
Co jest?
Nie, ale zepsułem znowu.
Chyba jesteś dalej ode mnie, nie wiem. No, bez kitu.
Ja nawet nie patrzę, gdzie ty jesteś, ale ja w ogóle nie umiem parkoura, uwierzcie mi, widzowie. Jakbyś... Ja jestem taki tragedia, jak chodzi o parkour u mnie. Nie wiem, nie wiem jak tam u ciebie.
Kurde, ale znowu. No dobra, ja czasami kupuję parkury, ale nie, nie chyba nie, nie powiem, że jestem w nim dobry.
Ajajaj.
Ło! Nie no, nie zapisałem niczego. Ty?
Jezu, jak to się ciężko gra. Jeszcze, to, widzowie, to jest easy, a mi tak słabo idzie.
On nie lepiej. O.
O Jezu. Nie, no spadłem. Spadłem.
Czemu ty tak daleko, daleko już jesteś? Ty, to ja jestem chyba niczym nie od siebie. Ten parkour.
Nie.
Czemu tak tryhardujesz ty?
Nieprawda.
Czemu ty tak tryhardujesz? Czemu ja tak jestem?
Jestem.
Czemu jesteś... Tak, zobacz, gdzie ja jestem.
Bo ja za dużo gadam. Jak ja gadam, to ogólnie mega słabo gram.
Widzowie,
Jakby.
czekaj.
Ej, po co ja tu gram?
Mm, Widzo- w, mo- w montażu widzowie będziecie widzieć, yy, przybliżę wam w montażu.
Nie, ej, jak ty to tak szybko przeszłeś, że ty mówisz, że jesteś słaby, ty.
Ale, no, no jestem słaby. Potem zobaczysz na przykład w medium, hard, zobaczysz, że wtedy jestem słaby. Na easy czasami...
Dobra, teraz dawaj, znowu.
Dobra.
Ej, dobra, bo ja jakby co, jak dużo gadam, to zawsze w tej średnio gram. Jak jestem skupiony, to idzie mi mega dobrze, więc teraz ty masz gadać.
<laughs> Wtedy też gadałem. No, widzowie, widzowie, widzicie już? Spadłem. Przy starcie.
Ja muszę odrobić, ja muszę odrobić teraz. O Boże.
No nie, ja zepsułem bardzo, nie wiem za bardzo. Aha, tak to się robi. W sensie, nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, ale coś tam... Eee, co tutaj się robi? No Jezu. Ej, dobra, ja to przegrywam, bo ja nie, nie rozumiem, nie, nie, nie ogarniam, co tu się robi za bardzo.
A czemu? Kurde, mi czasami sprint nie działa.
Bo te bloki, te piaskowe, te duże może też o to chodzi. Jezu Maria, jak tu się... Nie, przez po... Nie no, spadłem, a byłem tak daleko. Dobra, teraz...
Ja jesteśmy na tym samym, nie? Bo to jest jakiś...
No bo tu...
Dziwne.
No bo tu jestem... Dobra. Dobra.
Ej, Wojtek, będą pisać, że jesteśmy słabi.
Nie! Jak ja kliknąłem wróć do checkpointa przez przypadek. Misklik, a ja byłem tak daleko. Jezu. Ej, dobra, dobra.
Dobra.
Ja już to przegram, ja już to przegram. No, spadłem kolejny raz. No widzisz, mówiłem, że jestem słabszy. A ty miałeś, a ty co, a ty co mówiłeś?
Bo, bo, bo nie, ale to w poprzednim poziomie mnie totalnie zdominowałeś. Ja muszę odrobić. Czemu ja spadam? No nie wiem. Róbcie, nie wiem, róbcie mi pomoc.
Nie wiem.
Bo ja spadam.
Ej, mi się, ej.
Potrzebuję pomocy.
Ej, u mnie, u mnie jest tak. <laughs> Jak coś słyszeliście, to nieważne, po prostu ja, <laughs> ja się bardzo... Ja się bardzo wkurzam.
Cicho cię teraz.
Jak coś jak, jak coś jak, jak coś słyszeliście, to postarajcie się tego nie słuchać, bo po prostu ja się rage'uję zawsze.
No, żartuję. Co ty się robisz?
Jak gram w parkura.
Ja, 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 ja obejrzę ten odcinek na pewno. Ja nie będę będzie Dobra w tą grę.
Dobra czy dobra? Kurczaczki!
O, spadłem.
A ja puściłem kapcia.
Ile razy, ile razy spadłem? <laughs>
Yy, stop!
Serio?
Nie.
To ile no?
A ty?
On już cicho siedzi.
Widzowie, wywaliło mnie.
Ale ja chyba bo byłem na ostatnim poziomie chyba. Więc dobra, więc załóżmy, że jest jeden jeden. Okej?
No dobra. To, to, no dobra.
Więc ostatni poziom teraz, ostatni poziom. jeden jeden. Ja już jestem cały mokry. <laughs>
Ale nie no, harda nie przejdziemy. Teraz jest chyba hard, tak? Chyba tak.
Teraz próbujemy. Teraz na rage, teraz na rage. Teraz będę rage.
To możemy zrobić, widzowie, tak. Jeśli spadniemy powyżej stu, to kończy się odcinek.
Bez kitu.
To, to, to jakby to, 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 zajm, to, to zajmie na pewno bardzo szybko. Więc no.
Jest.
Pewnie, pe, pewnie, pewnie, pewnie ja spadnę sto razy na jednym, na jednym trybie.
Dobra.
W sensie nie na jednym trybie, tylko na jednym... O Jezu, o Jezu.
Poziomie.
No. Ile...
Dobrze. Aha.
<sighs> Ja to nie umiem przejść, bo tutaj...
Czemu mi nie skacze?
Ja nie, ja nie, ja nie umiem tutaj wskoczyć, bo...
Ja nie mogę. Przedobrzyłem.
No nie. Ja wiem chyba.
No nie!
Ej, a co jeśli... Ej, co jeśli... O, dobra. Skok. I co ja mam teraz niby zrobić? Jezu Maria, jaki ta, jak, co ja tam trzeba...
What?
Ej, ja, jak ja mam tam skoczyć? Wiesz, że jest takie ciężkie tam. Czy mi się tylko tak wydaje? Ej, ej, jak tam sko... Jak tam skoczyć? Czekaj, F P?
Ej! Mi nas coś nie ogarnęło, może coś nieogarniane.
I no na pewno tam trzeba chyba skoczyć, ale to, to się chyba nie da tak skoczyć. Chyba. Się... Moim zdaniem tam się nie da skoczyć. W sensie tak, a no bo to trzeba być jakimś... Albo to nie trzeba być... Nie wiadomo kim.
Trzeba być chłopie. O, O, jestem dobry.
Czekajcie.
Kurde.
Jak to zrobić?
Eee,
No nie, no ja, ja, ja...
powiedz mi, jak to zrobić.
No a ja mam wiedzieć?
No.
No ja skaczę, ale...
I czemu?
Ja skaczę, ale nie dolatuję, bo jakby za daleko jestem.
To jest chyba nie tak, albo to trzeba być jakimś mega, kurde, pro. To jest super mega pro. No nie wytrzymię.
Ile razy spadłeś?
trzydzieści jeden.
Ja na razie dwadzieścia pięć, ale... Rośnie to ciągle. Ej, i są już... Ej.
Trzeba jakoś mega dobrze zaskoczyć.
A ja już mam dwadzieścia siedem razy spadłem, a tu już jest dwie minuty i około trzydzieści pięć sekund.
Ej, no ja już jestem mokry, ja już mam, ja już mam całą myszkę mokrą. Ej, dosłownie, ej, dosłownie mam całą myszkę mokrą.
Nie! No nie! Ej, ja to prawie zrobiłem!
Zdjęcie, to się... Pytanie chwila.
Ja to prawie zrobiłem! Prawie! Widzowie! Ja to prawie z...
Ej, Wojtek, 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 mi się zdjęcie, jak moja myszka jest mokra.
Co?
No.
Dobra, ile razy spadłeś?
trzydzieści siedem. O Boże, trzydzieści siedem. Czemu ja klikam tam trzy strony?
Ej, ja, ja prawie, ja prawie to zrobiłem. Tylko że, no nie. Wydaje mi się, że chyba prawie to było.
Kurde. <laughs> Nie, to jest chyba nie dla nas.
Nie, parkour nie dla nas. No nie, czemu nie mogłem się o to złapać? Przecież tak blisko było. Tak mi się... No ja, te... Ej, teraz na do, do drabinki nie doskoczyłem. Ile razy spadłeś?
czterdzieści osiem.
To tyle samo co ja. Ajajaj, ja nie wiem, czekaj, ja nie wiem do końca jak tam, jak tam to zrobić, żeby na, tam, na tamtą drabinkę skoczyć. Ile razy spadłeś?
pięćdziesiąt siedem.
Mhm.
Chłopie, ja mam całą myszkę mokrą.
No nie!
Ja nie. Ej, czemu ja Jestem, ja mam całą myszkę mokrą.
<laughs> Serio?
No chłopie, te... No, o no chłopie, ja ci mówię. Cała mokra jest.
<laughs> To co ty...
Cała.
To ty, to, to, to ty ja się tak... To ty tak się pocisz aż? W tego Minecrafta?
Nie, nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę się, ja nie chcę się tak pocić, tylko to jest tak...
Widzowie, no ja... No widzicie, Alan nie chce się pocić, ale on się sam poci, bo nie jest za dobry w tego Minecrafta. <laughs> No bo ty jesteś... Ty jesteś z tego... Tak! Zrobiłem! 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 Spadłem! Zrobi, zrobi, zro, ej, zrobiłem to i spadłem. Kumasz to? Zrobiłem to i spadłem. No nie!
Tego?
Ej, wiesz ile razy... Ej, ile razy spadłeś?
siedemdziesiąt dziewięć.
Aha, bo ja siedemdziesiąt dwa. No nie wiem, ja tego kapać nie umiem. Patrz, ej, ja, ja, ja tam skoczyłem, ale potem na tą drugą drabinkę już nie dałem rady. Ale byłem naj...
Ja w ogóle nie daję rady psychicznie w tej grze.
<laughs> No nie! Ej, a ja nerwowo nie daję rady.
To jest pierwszy gierek, o, gierek, gierek, gierek.
Ej, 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 ej. Ej. Ej, ty, ej, ej, ty psychicznie, a ja nerwowo nie daję radę. Ty psychicznie, a ja nerwowo.
No ja jestem cały mokry.
A ja, a ja cały spocony. Pff.
Ale też jestem cały spocony, chłopie, to normalnie cieknie.
Ej, ch- ej, chłopie, aż burzę słyszę. Z dworu. Ty też masz burzę? Czy, czy w sensie słyszysz?
Nie wiem, ja mam, ja nie widziałam, chłopie, moje słuchawki też są mokre. <laughs> Może jak są słuchawki mokre, to chłopie jakoś dźwięk lepiej zaklikają.
Pff.
Ej, spadam cały.
Już?
No chłopie, bo ja cały czas jakoś to o, dobra.
Mhm. No dobra, no to, to, to ty się nie ruszaj, teraz patrz na mnie. Ja...
Dwa.
Ej, dobra, dziewięć prób mi zostało, dziewięć prób. osiem. Katastrofa. Dobra. siedem prób. Może widzowie chociaż przejdę ten poziom. No nie. sześć prób. No nie, pięć prób. O, no nie. cztery.
No nie. Nie! Dwie ostatnie próby. Dwie próby. No nie, ostatnia próba. Ja pi-
Nagle on. Dobra, no to żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba i lajka, lajka. Elo!
Elo!